Cześć wszystkim, z tej strony Tasaka, to kolejny odcinek z serii Farming Simulator dwadzieścia dwa, z serii od zera do potentata odzieżowego. Kontynuujemy to, co robiliśmy w sumie poprzednim razem, czyli zbieramy kamienie. Ja tutaj odczepiam już swój ciągnik, znaczy swój ciągnik, ciągnik z zlecenia, który tam kiedyś zrobiliśmy i sobie wypożyczyliśmy, żeby zrobić zlecenie. Tak, żeby podpiąć swój ciągnik do tego zbieracza kamieni, żeby on tutaj nam chodził, co jak później zobaczycie i tak będzie wielkim utrapieniem. Ja też się zastanawiam, czy w ogóle był sens e, te kamienie włączać, no ale jak już są włączone, to już z nim będziemy tutaj działać. No ale przy okazji sprawdzimy, co tam jeszcze mamy do zrobienia. Tutaj jeszcze mamy kultywację pola, w sumie pola dziesięć i siedem, więc jeszcze troszkę ta kultywacja tutaj będzie. No ale tam pracownik będzie w tle coś robić, czasami tam pójdziemy porobić, bo niestety pracownik e, giantowski jest, e, żeby to ładnie powiedzieć, zepsuty. I trzeba po prostu mu czasami pomagać, bo no niestety jest jak jest. Sprawdzałam w ogóle, jakie ma e, szerokość rozsiewu ten e, rozsiewacz w sumie, e, bo to jest ten, który możemy mieć również e, wapno, więc jest tak naprawdę warty kupienia. Jednak e, ja jak gra, grałam na innych seriach, czasami tego wapna po prostu nie, nie włączałam i no, rzadko z niego się skorzystało, a korzystało się bardziej z mm, tych rozsiewaczy z firmy Amazon, bo tam, one tam mają czterdzieści dwa metry rozsiewu i można zmieniać e, wielkość tego rozsiewu, także są bardziej przydatne. Także my tutaj sobie już pomału rozsiewamy. No w sumie pole czternaście to jest chyba jedno z największych pól, albo największe w ogóle pole na e, mapie Ele, e, Elemgrad. Tak, musiałam się zastanowić, czy nie pomyliłam mapy znowu. No i jak widzicie, nasi, nasi pracownicy tutaj sobie lecą w ciula i no raz robią, raz nie, raz chcą zrobić sobie przerwę. No nie powiem, delikatnie frustrujące, no ale niestety trzeba sobie z tym jakoś radzić. A i tutaj oczywiście mamy zapełnione kamienie. Mam tych kamieni dwa tysiące e, litrów oczywiście, to dwa, dwie tony około. E, więc idziemy sobie je sprzedać. Ja nie pamiętam, czy pokazywałam już na poprzednich odcinkach, czy nie, no ale tak jak mówiłam, e, dodam sobie dziesięć tysięcy do konta plus yy, i kupię za to kruszarkę, którą postawiłam po prostu na swojej farmie. Tam prawie uniknęliśmy wjechania w słupka, a tutaj jednak już nam się nie udało. No niestety taka Moja dola, że nie wszystko da się uniknąć. I tak jak widzicie, tutaj jest ta kruszarka. No i będziemy w niej wysypywać kamienie, no ale oczywiście dużo z tych kamieni mieć nie będziemy, bo to zaledwie dziewięćdziesiąt dziewięć euro, czyli tak naprawdę nic. Biorąc pod uwagę, że wypożyczenie samego zbieracza kamieni jest dość e, drogie, więc e, jakby na jedno pole się nie opłaca w ogóle go wypożyczać, no ale niestety, e, jeżeli nie chcemy, żeby się psuły mm, narzędzia, maszyny i tak dalej, no to trzeba sobie z tym jakoś poradzić. No i dalej puszczamy go, żeby on tam nam robił. My dalej kontynuujemy nawożenie, a w międzyczasie jak nawozimy, ja wam powiem, że mm, tak jak mówiłam na poprzednich odcinkach, planowałam serię jeszcze jedną, tym razem taką zwyczajną, po prostu prowadzenie farmy. I ta seria zadebiutuje w piątek o godzinie szesnastej. Czemu o szesnastej, nie o piętnastej? Stwierdziłam, że po prostu zmienię również serię z od zera do potentata odzieżowego na godzinę szesnastą. Wy ten odcinek widzicie co prawda o piętnastej, ale już od przyszłego tygodnia będzie od szesnastej, tak samo jutrzejszy odcinek też będzie już o szesnastej. Po prostu wyrównam z tym, co było, co jest z, z Brewpubem i z Simsami, które się pojawiają również o godzinie szesnastej. Nie ukrywam, że może w innych, w innych seriach, jeżeli się pojawią, jeżeli będę miała wystarczająco czasu na nagrywanie, to również będą się pojawiać tego samego dnia, ale o godzinach około osiemnastej. Ale to już to będą takie serie bardziej, można powiedzieć, pod, pod starszą widownię. Nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Zobaczymy. Ja nie ukrywam, że mogę mieć troszkę mniej czasu ze względu na to, że no drugiego października zaczyna, zaczynamy studia, czyli w sumie jeszcze troszkę czasu zostało, jednak no wolę wcześniej uprzedzić, żeby, żeby ludzie o tym wiedzieli. My już kończymy tutaj nawożenie tego czternastego pola. I jeszcze troszkę nam zostało, tutaj dużo mijaki były porobione, więc no troszkę trzeba pojeździć, żeby je ponawozić. Jak widzieliście, w ogóle kupiłam znacznie więcej nawozu niż trzeba. To przez to, że po prostu jeszcze się pojawiły inne um, kontrakty do nawożenia i stwierdziłam, że, e, że po prostu wykonam je na tym jednym urządzeniu, e, tym jednej maszynie, tej jednej maszynie. Mm, tylko że muszę najpierw skończyć kultywację pol, pól na dziesiątce i na siódemce, żeby mieć e, możliwość wzięcia kontraktów. Bo jak wiecie lub nie, można wziąć trzy kontrakty naraz, jeżeli nie ma się żadnych modów ani nie modów. Tutaj już pracownik mnie delikatnie wkurzył, bo non-stop się wyłączał tutaj na tym, zakrzywieniu pola. Także stwierdziłam, dobra, biorę to w swoje ręce i biorę sama się za kultywację. Zwłaszcza, że nic innego już tak naprawdę nie mamy, bo już mniej więcej pokończyliśmy, co mieliśmy pokończyć. No mimo tego, że jeszcze coś pewnie by się znalazło do roboty, nie wiem, zbieranie trawy albo coś, chociaż ostatnio tą trawę mm, zbierałam. I tak już uprzedzę na przyszłość, w sumie wspominałam o tym już w poprzednich odcinkach, ja po prostu sporo gram też <clears throat> poza, poza nagrywkami. Po prostu chcę uniknąć właśnie brania mnóstwa kontraktów i robienia ich tylko kontraktów na e, filmach, dlatego ja dużo kontraktów e, robię poza nagraniem. E, w sumie no, przewijam sporo miesięcy poza nagraniem, żeby nam się zbierały, żeby nam się wełna zbierała e, i inne rzeczy. E, a potem po prostu włączam nagrywanie i robię coś, wydaje mi się, bardziej ciekawego niż non-stop kultywacja jakichś pól, czy no wcześniej orka, która była no dość mocno żmudna, więc e, na razie jest tak jak jest, no ale jak widzicie, mm, staram się unikać e, takich, powiedzmy, żmudnych e, prac i chcę tak naprawdę jak najszybciej serię skończyć. Nie ukrywam, że e, fajniej się gra, fajnie jest mieć e, takie ogółem wyzwanie. Jednak chciałabym ją skończyć, e, zwłaszcza chciałabym ją skończyć do listopada. A dlaczego do listopada? Ze względu na e, mapę Zielonka, która będzie wychodzić z D L C Premium Expansion, jak dobrze pamiętam. No, w każdym razie ta e, polsko-czeska mapa, która niby jest, znaczy niby jest e, polsko-czeską, no jest polską, bo ma bardzo dużo elementów polskich, e, więc e, no jakby, powie-, jakby <laughs> powiedzieć, no już się musiałam zacią-, zaciąć. E, no w każdym razie, bez zbędnego gadania po prostu już wam powiem, że na Zielonce będzie na pewno jakaś seria. Jaka seria? Nie wiem. E, na pewno nie taka typowo polska, gdzie będziemy urs-, ursusikami jeździć po mapie, bo jak wspominałam kiedyś, ja nie lubię aż, e, aż tak polskich gospodarstw. Mam to na, na co dzień, więc tyle mi wystarczy. E, ale na pewno będzie, będziemy zaczynać może nie od zera, ale od tych najbardziej podstawowych maszyn. Także będziemy mieli tą zwykłą serię na Zielonce oraz jeszcze jedną serię na mapce z modów na, no, w piątki. A w zamian za potentata wejdzie wtedy Zielonka, dlatego ja chcę to skończyć jak najszybciej, dlatego też sporo gram i nie zdziwcie się, jak w pewnym momencie zobaczycie kilkaset tysięcy na koncie. Ja po prostu na tej mapie bardzo dużo robię i po prostu siedzę, siedzę i siedzę i robię te wszystkie kontrakty, które są możliwe, przez co zarabiam, czy też e, sprzedaję trawę na kiszonkę, czy różne inne rzeczy.
żeby po prostu no, mieć te pieniążki. Tutaj e, oczywiście znowu nam się pracownik zwolnił, bo zapomniałam, że jeszcze kamienie mamy do, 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 do zbierania. E, także e, jeszcze sobie tutaj chwilkę pojeździmy pracownikiem od kamieni, żeby nam pozbierać i móc e, w sumie oddać już e, zbierać kamieni. E, no, żeby nie leciały e, godziny. Żeby nam nie zabierali dodatkowych pieniędzy za wynajęcie, e, wynajęcie maszyn. Także już pomału lecimy z tymi kamieniami. Już nam końcówka tutaj została w sumie tam kilka przejazdów dosłownie. Ale i tak od tamtej pory, jak wysypywaliśmy, mamy już pięćset litrów kamieni, więc to dość sporo. Zwłaszcza chyba, że jeszcze raz wysypywałam wcześniej kamienie, jak dobrze pamiętam. Nie te dwa tysiące litrów, tylko jeszcze wcześniej były wysypywane, ale głowy sobie uciąć, uciąć nie dam, nie pamiętam jak to tam było. No bo ja nie ukrywam, że no w sumie to powtarzałam wielokrotnie, że ja odcinki nagrywam do przodu dość sporo, chociaż mimo tego, że ja nagrywam powiedzmy trzy, cztery, pięć odcinków jednego dnia, to i tak nagryw- nagrywam głos może dzień przed ich, ich premierą. Dlatego to jest dla mnie troszkę śmieszne, że no nie, nie da się ukryć, troszkę się z tym obijam. Mm. Ale lubię siedzieć po prostu na farmie i coś robić, zwłaszcza że ja też e, wielokrotnie chyba powtarzałam, że nagrywając odcinki ja coś w tle oglądam. E, czy to mecze jak lecą, jeżeli e, mam możliwość, czy e, jakieś kabarety, czy inne, inne tego typu rzeczy. Mówiłam, że super siły nie używamy, ale jak mam już taką sytuację, to ja naprawdę nie chcę sobie szarpać nerwów, po prostu wyrywam traktor i lecimy do przodu. Czemu? Czemu na przykład bym nie zresetowała go, podjechała znowu, wzięła ten, kamie- ten zbieracz kamieni? A nie wiem. Po prostu już miałam zszargane nerwy, więc po prostu wyrwałam go i chyba jeszcze raz, ale nie w tym filmie, ale jeszcze raz na pewno będzie to używane. Odstawiamy traktor, bo już nam potrzebny nie będzie. Zajmiemy się tą kultywacją tego pola, bo zostało nam troszkę do dokończenia, a no tak jak mówiłam, trzeba zwolnić miejsce na nawożenie, bo też nie będę oddawać tamtego kontraktu z nawożeniem, skoro mam tam e, cały nawóz i również rozsiewacz, więc nie ma takiego, nie ma takiej potrzeby, skoro mogę skończyć oba te mm, oba te kontrakty z, z kultywo- kultywowania i wziąć kolejne dwa z nawożenia. Taki po, tak po prostu chyba wydaje mi się jest lepiej. Jak po polsku to było, to naprawdę jestem godna podziwu dla siebie. Oczywiście to jest sarkazm.
Także kończymy już tutaj pomału. No i w sumie to będzie tylko tyle z, z tego wszystkiego. Jeszcze chwilka i będziemy mieli końcówkę tego pola. Dosłownie dziesięć procent tam nam zostało, a to będzie dosłownie ten jeden przejazd, a chyba nawet nie cały ten przejazd i to będzie tyle, no bo pole tam też jest w porządku. No tak, mamy dziewięćdziesiąt siedem. Jeszcze raz się nawrócimy, dosłownie kawałek przejedziemy i koniec. No i patrzyłam sobie tutaj, jakie mamy, patrzyłam po polach, jakie wielk-, jakiej wielkości są, no i stwierdziłam, że wezmę jeszcze kultywację na polu numer dwanaście, ale to już mówię, zrobiłam poza, mm, poza odcinkiem. A ja zacznę się już pomału żegnać z wami, ty będziecie patrzeć, co robię, a ja powiem tylko tyle, że oczywiście serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z tym, co wstawiam oraz z seriami, które się pojawiam. Tak jak mówię, seria w piątek z farminga, z mapki, której sama jeszcze w sumie nie wiem, co będzie, ale będzie nagrywane. Zapraszam oczywiście do komentowania i do lajkowania tego filmu oraz pozostałych filmów oraz oczywiście na Discorda, na Facebooka oraz na Instagrama, gdzie również pojawiają się, a raczej staram się, żeby się pojawiały jakieś rzeczy. Także dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć!